Obierz kilka ziemniaków ze skórki. Pokrój ziemniaki w cienkie frytki i włóż do miski. Zalej zimną wodą. Pozostaw na piętnaście minut. Wyjmij ziemniaki z zimnej wody. Zalej gorącą wodą. Pozostaw do namoczenia na piętnaście minut. Oddziel białko od żółtka. Dopraw żółtko czarnym pieprzem, sól, słodka papryka. Dodaj kefir. Dobrze wymieszaj trzepaczką. Dodaj skrobię. Wymieszaj ponownie. Wlej mieszankę na ziemniaki. Dobrze wymieszaj. Smaż w dużej ilości oleju roślinnego. Do miski z majonezem. Dodaj keczup, musztarda, sos Worcestershire, sól, czarny pieprz, kilka drobno pokrojonych ogórków kiszonych. Dobrze wymieszaj sos. Aby usunąć nadmiar tłuszczu, wyjmij smażone ziemniaki na papierowe ręczniki. Ziemniaki smażone w ten sposób są chrupiące i złociste na zewnątrz, ale zachowują miękką i puszystą teksturę wewnątrz. Są doskonałym dodatkiem do dań mięsnych lub rybnych lub mogą być podawane z ulubionym sosem.